Okej, więc witam was wszystkich bardzo serdecznie po krótkiej przerwie na YouTubie. Jesteśmy dzisiaj na naszym <clears throat> survival. Zaczynam wszystko od początku, więc sorki, więc zbierzmy to drewno. Tak, to jest emocjonujące, wiem o tym bardzo dobrze. <clears throat> Aha, napiszcie mi, jeżeli ktokolwiek mnie ogląda, co byście chcieli widzieć na moim kanale. Więc jeżeli coś chcecie widzieć, to zapraszam was na mój kanał, link, nie link, tylko na mojego Aska. Link będzie w opisie. Link do Aska będzie w opisie. Przeróbmy sobie to na deski. Dobra. Tak, frapsem nagrywam, wiem, że to widzicie, ale coś mi się psuje trochę i wiecie, że to jak, napiszcie mi po prostu, co chcecie widzieć na moim kanale, więc jak będziecie chcieli już powiedzieć, napiszecie mi, to ja się dostosuję do was i będę wtedy nagrywał to, co wy chcecie. Bo ja mam tak, Far Cry'a ogólnie <clears throat> i chyba... Aha! Za niedługo mogę mieć grę Cube World. Tak, tę grę Cube World, więc mogę ją nagrać, jeżeli będziecie chcieli, a jak nie, to nie. <clears throat> Napiszcie mi, co chcecie widzieć na moim kanale, chyba się powtarzam. I zgubiłem tamtą górę. O nie, nie, nie jest. Dobra, tyle mi chyba drewno wystarczy. A dobra, jeszcze zetnę to drewno. Drzewo, nie drewno. Dobra. Aha. I o to, że miałem tą krótką przerwę, bo jedna z osób hejtowała mnie. Bo ja mam brata, który się ogarnia w tym po prostu. I po prostu mi takie coś robi. Ja się z nim trochę pokłóciłem, ale już się z nim pogodziłem. Przez to mnie hejtowaliście, ale dobra. Zmieniłem sobie awatara na Skype, nie na Skype, tylko na tym. No po prostu. Zmieniłem sobie awatara na YouTube. Zabierzmy to.
W walce jak się uderzyło owce, to wypadały po 3T. Wypadała od razu. Tak to trzeba bić i bić i bić. Dobra. Więc idziemy na tą górę, wyjdźmy na nią. Nie mamy nic do jedzenia. Mogę zabić te kurczaki. O, i tu jest jakiś fajny teren górzysty. Tu coś jest. Więc skoczmy sobie o tutaj. Zobaczyć, co tutaj jest. A, widocznie nic nie ma. Ależ, no tuż to tak fajnie nawet wygląda. To tu zróbmy sobie bazę wypadową. Tak. I ten odcinek nie wiem, ile już trwa, chyba krótko. Więc będzie trwał i trwał i trwał, więc <clears throat> tu zbudujemy takie moje prowizoryczne schronienie. Jak już to zbuduję, to tak, tak, dobra. I tu będzie podłoga, tu i tu będzie tak, sorry za krótkie cięcie. <clears throat> Sorry trochę, choroba mnie łapie. I otóż gdy są wakacje, jeżeli są wakacje, ja za niedługo wyjeżdżam, więc na kilka dni, więc przez kilka dni nie będzie filmów na moim kanale. Ale dzisiaj jest wtorek, tak? Wtorek, godzina 10:12, więc ja to wstawię za chwilkę. Tak. Jeszcze dzisiaj to zobaczycie na moim kanale, tak, wiem, że dzisiaj to zobaczycie jeszcze na moim kanale. Dobra, więc zróbmy sobie crafting. Zróbmy patyki, patyki. Tu postawmy crafting. To zróbmy, to zróbmy. Dobra. To tak, tak, tak. Pójdźmy po ten węgiel. No tak, idziemy właśnie po ten węgiel, żeby zrobić pochodnie. Bo jaki to otóż dom bez oświetlenia. Napiszcie mi, czy będę miał dodawać jakieś modyfikacje, jeżeli będziecie chcieli, na przykład Penguin Packa. Jeżeli tak, to napiszcie. Ja w każdej chwili dodam, jeżeli będę mógł, bo jak nie, to po prostu będziemy grać na czystym survivalu. Mam pomysł na serię z moim kumplem, takim jednym.
A ja wam jej nie zdradzę. Zabijmy tu krówkę, żeby mieć jedzenie. Ja wam tego pomysłu na razie nie zdradzę. Nie, nie, nie. Zobaczycie tą serię. Jeżeli wam się spodoba, to się wam spodoba. Jeżeli się wam nie spodoba, to wam się nie spodoba. Więc zapraszam was na wszystkich, jeszcze raz wam powiem, na mój kanał po prostu. Oczywiście nie oglądali, nie. Tu się dzieje naprawdę fajne rzeczy. Co ta krowa chciała zrobić? Tak, dobra, więc tu mamy las, góry, takie jakby pseudo góry. Ja to trawę, dobra, więc na dziś to już chyba będzie koniec. Tak, na dziś to już będzie koniec. Więc dla mnie się to fajnie komponowało, więc odcinek dzisiejszy zaliczam do udanych, jak dla mnie. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.